Witam, witam. Brand new event just started and we have 8 new heroes. In this video I will talk about our lovely nun Aderyn. I don't know what she's doing with her hands, but it reminds me one of the TikTok challenges, so maybe she's not that innocent. Anyway, Aderyn is 3 stars Dark Faction Cleric, perfect class for healer. And what is more important, she's first 3 stars purple healer in game. She's a part of Raven family, so this gives her a bonus. For 2 or 3 heroes, she have 35 or 50% chance to make a cast ailment uncleansable. And this is interesting part. We have 6 wolves and only 2 ravens. So looks like we will see more heroes in the future. She's got 451 on attack, 497 on defense and 844 on HP. These are nice stats. With emblems she will have 600 defense and over 1k HP. Mana speed is average and her apothecary kit recovers 32% health for all allies, and all enemies get minus 50% decrease for any healing received for 4 turns. Okay, that's cool. This is unique for 3 stars and might be useful on tournaments, especially that she can make it at uncleansable, but unfortunately we don't have any other 3 stars Raven. Overall, she's quite cool, nothing crazy, just healer, but as first 3 stars dark healer, she'll be nice addition to hero roster. So let me know what you think about her. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Zaczął się nowy event i mamy 8 nowych bohaterów. W tym filmie opowiem troszkę więcej o naszej uroczej zakonnicy Aderyn. Do końca nie wiem, co ona robi z dłońmi, natomiast to przypomina mi jedno z wyzwań z TikToka, więc może nie jest taka niewinna, na jaką wygląda.
Wracając do tematu. Aderyn jest trzygwiazdkowym klerykiem w frakcji mroku. Kleryk idealna klasa dla medyka. A co jest bardziej istotne, to to, że ona jest pierwszym trzygwiazdkowym medykiem mroku. Jest częścią kruczej rodziny i to daje jej bonus. Za dwóch lub trzech bohaterów ma 35 lub 50% szans na sprawienie, by dolegliwość, którą rzuca, była nieodwoływalna. I to jest interesująca część, ponieważ spośród tych 8 bohaterów dostaliśmy 6 wilków i tylko dwóch z rodziny kruków. Więc wygląda na to, że w przyszłości, kiedy ten event wróci, będziemy mieć nowe postacie. Aderyn ma 451 ataku, 497 obrony i 844 punkty życia. I to są całkiem przyzwoite statystyki, ponieważ jeżeli wrzucimy jej talenty, będzie miała ponad 600 obrony i ponad 1000 punktów życia. Szybkość many jest średnia, a jej zestaw aptekarza regeneruje 32% zdrowia wszystkich sojuszników oraz regeneracja wszystkich wrogów spada o 50% przez 4 tury. Oczywiście tu chodzi o regenerację życia. I to jest całkiem spoko, ponieważ to jest, można powiedzieć, unikatowe dla trzygwiazdkowych postaci i może być przydatne w niektórych turniejach. Szczególnie, że Aderyn może sprawić, żeby tej dolegliwości nie można było się pozbyć, natomiast niestety nie mamy żadnego innego trzygwiazdkowego kruka. Podsumowując, ona jest całkiem spoko postacią, jakby nie jest niczym niezwykłym, szalonym, jest po prostu medykiem, który dodatkowo rzuca dolegliwość. Natomiast jest pierwszym trzygwiazdkowym medykiem mroku, więc może być naprawdę fajnym dodatkiem do waszego zestawu bohaterów. Także dajcie znać, co o niej myślicie. Powodzenia w waszych losowaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.